Cześć wam. Chwała Bogu, chwała Jezusowi, Bogu naszemu kochającemu, jedynemu. Słuchajcie, ja tylko odpowiem w jednej osobie i nic więcej, już więcej nie będę nikomu odpowiadał. E, mianowicie na YouTube mi się podpisał. Powinieneś to wiedzieć, dziewięć tysięcy trzysta jedenaście. Nazwałeś mnie demonem udającym wierzącego w Boga. Tak? No to słuchaj, teraz ciebie co zaskoczę, nie? Bo szatan, jak i każdy demon, czyli aniołowie jego, wierzą, że Bóg jest i wierzą w Boga, tylko jemu nie służą. Rozumiesz? A ja, w przeciwieństwie do nich, służę Bogu jednemu, Jezusowi Chrystusowi, gdzie jest Jahwe w ciele człowieka, Jezusa Chrystusa, który zesłał na mnie swego ducha. Jest to jeden Bóg. Rozumiesz? I tak to jest napisane w Słowie Bożym, w Księdze, w Biblii, natchnionej przez Ducha Świętego, przez, pisaną przez wielu pisarzy, autorów, proroków, apostołów, przez wiele tysięcy lat, które się, jak już mówiłem, prędzej złożyła się w jedną spójną całość i gdzie są wykonane proroctwa w stu procentach. Jest to Słowo Boga żywego. Każde słowo Pana jest prawdziwe, On jest tarczą dla tych, którzy Mu ufają. A ty nazwałeś tą księgę demoniczną. No, wyzywasz mnie od demonów, jeszcze nazywasz Słowo Boże księgą demoniczną. I że Jezus nie jest, mes-, nie jest Bogiem, Zbawicielem naszym, bo według ciebie on nie ma mieć na imię Jezus, tylko Emanuel. A wiesz, że to jest jedno i to samo? Ach, nie chcę mi się już więcej tam dyskutować właśnie do takich ludzi. Ja tylko nagrałem się na chwilę. I więcej nie będę właśnie takich filmików nagrywał, ani odpowiadał, bo jak mówiłem, ja nie jestem tutaj, żeby się sprzeczać, ani się kłócić z różnymi ludźmi. I każdy ma swoje jakieś tam wizje, teorie, a w ogóle nie ma żadnego poznania. No bo taka jest prawda, nie oszukujmy się. Nie na tym to polega. Nie wiem, mój kanał w ogóle na tym nie polega i ja tylko chcę na swoim przykładzie, jak mówiłem w poprzednim filmiku, udowodnić, że wiara czyni cuda, Jezus istnieje, jest Bogiem i do Niego mamy się zwrócić ze wszystkim, jeżeli ktoś ma jakieś problemy, nałogi, trudy życia codziennego, cokolwiek, nie radzi sobie z tym. Jest nadzieja, nie jest sam, jest Jezus, trzeba się tylko do Niego zwrócić, ukorzyć się Przyjąć Go do swojego życia, do swojego serca, jak i napominałem wiele razy, nawoływałem wiele razy. Przepraszam bardzo, nawoływałem wiele razy do tego i On jest drogą, prawdą i życiem. Pamiętajcie o tym, bo nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przez Niego, tylko przez Niego, to znaczy tylko przez Niego, nie przez żadnych współodkupicielek, czy tam odkupicieli, jest tylko jeden Zbawiciel, nie ma żadnego imie- innego imienia pod słońcem, jakiego nie dano nam ludziom, którym jest zbawienie. Jest to Jezus Chrystus, Bóg w ciele człowieka, którego jak przyjmiecie, ześlę wam swojego Ducha, Ducha Świętego, czyli Boże, Boga. To jest jedność. Jeden Bóg. Nie ma trzech różnych Bogów, trzech różnych osób. Zapamiętajcie to. Tak jest w, piśli, w piśmie. Jeden jest Bóg, tylko zawsze to było podkreślane. Musicie też wierzyć, że natura Jezusa to jest sto procent człowiek, sto procent Bóg. I do tego potrzeba też mądrości, zrozumienia, o którą proście Boga o to, aby wam dał mądrość, poznanie Słowa Bożego i przestańcie się wykłócać, mnie atakować, <laughs> bo ja nie jestem tutaj od tego, już mówiłem nieraz, że ze mną się nie kłócicie. Ja tylko na swoim przykładzie mówiłem wam, że ja tylko nawołuję do czytania Słowa Bożego i do przyjęcia Jezusa Chrystusa, aby każdemu człowiekowi, każdy był zbawiony, nikt nie poszedł na potępienie, na zatracenie, czego zależy szatanowi, a nie chodzić i się wykłócać z wami tutaj. Wszystko jest w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Jeżeli go przyjmiecie do swojego serca, ochrzcicie się z wody i z ducha, wyznacie mu swoje grzechy, ustanowicie go swoim Panem, Bogiem i Chrystusem, to sami wszystko poznacie. Uwierzcie, tak jak ja. I przestaniecie się wykłócać, przestaniecie mieć swoich jakichś nauczycieli, mędrców i kogokolwiek. Bo ja rozumiem ludzi, którzy wykładają Słowo Boże jeden do jeden, pięknie, mają taki dar. Takich można posłuchać, ale nie, którzy nauczają swoje racje, wprowadzają jakieś swoje religie, swoje machlojstwa i prowadzą ludzi na zwiedzenie, na zatracenie i jeszcze mówią, że według nich oni są pewni, że tak jest. A tak nie powinno być, bo wszystko jest według woli Boga i według Jego słowa i to tym się powinniśmy kierować, zaufać tylko Bogu, tylko Jemu, oddać Mu wszystko, nie żadnemu człowiekowi, tylko z Nim być, z Nim żyć, na Nim tylko polegać, całkowicie Jemu wszystko powierzyć i o nic się nie martwić i Bóg wam sam da odpowiedzi na wszystko, co was dręczy, na każde pytanie w rozmaity sposób, poprzez słowo w Biblii, poprzez sny różne, przez, w różne sposoby. Ja nawet nie będę tutaj wymieniał, chcę, żebyście się sami o tym przekonali, bo jak mówiłem, obojętnie kim jesteś, człowieku, kobieto, mężczyzno, czy co robiłeś w życiu. Dla Boga pamiętajcie, nie, nieważna jest przeszłość, tylko liczy się, co to jest tu i teraz i przyszłość. Przyszłość, którą On chce, żebyś spędził razem z Nim na wieczność. Tylko masz się do Niego przybliżyć, zbliżyć, ukorzyć, poprosić Go, przyznać się do swojego grzechu. Obojętnie kim byłeś, co robiłeś, jakim byłeś człowiekiem, to będzie nieważne. Jak się już narodzisz na nowo, stare przeminęło, człowiek jest potem nowym stworzeniem. Trzeba tylko trwać w Bogu, wypełniać Jego wolę i wszystko będzie dobrze. I ciebie również pozdra- nie pozdrawiam, znaczy się, yy, jak, bo takich ludzi ja nie ma, nie, nie mam prawa w ogóle pozdrawiać, nie? Jak jesteś w Słowie Bożym. Jak masz, powinienem, powinieneś to wiedzieć, dziewięć tysięcy trzysta jedenaście, no fajnie się nazywasz też, nie? Jakieś anonimy mi tutaj wypisują. Będę się modlił za ciebie, byś się nawrócił, bo bluźnisz przeciwko Bogu, przeciwko Duchowi Świętemu, a takie coś, jak to nasz Zbawiciel powiedział, grzech przeciwko Duchowi Świętemu, Duchowi Boga, Duchowi Bożemu, nie będzie wybaczony. Każdy inny grzech, każdy jeden, wszystko będzie wybaczone oprócz tego. I jeżeli ty nie nawrócisz się, nie zmienisz swojego serca, nie ukorzysz się, dla ciebie nie będzie nadziei, pójdziesz na zatracenie. Dlatego to jest też do reszty, nie? W której ja tam mówię, że przestańcie wyzywać, oczerniać ludzi, kogokolwiek. Najpierw zanim to zrobicie, to sprawdźcie sami wszystko, skonfrontujcie ze Słowem Bożym. Ale jak najpierw mówiłem, musicie przyjąć Jezusa do swojego serca, nowo się narodzić, aby Bóg wam dał poznanie, zesłał wam Ducha Świętego, ochrzcił was Duchem Świętym. Wtedy będziecie wiedzieli, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Będziecie mieli też wyryte w sercu Jego nakazy, Jego przykazania, prawo królewskie, którego nawet nie będziecie myśleli o tym i nie będziecie w ogóle go łamali. A jeśli coś przekroczycie, to będziecie mieli jak ja tutaj takie uczucie, nawet jak się zdarzy, że przeklniecie, bo mi się też zdarzyło tam, teraz już nie, ale jak prędzej też mi się zdarzało, że przeklinałem i prosiłem też Boga o zmianę tego. I mnie zmieniał wszystko, te, te moje nerwy, to co się działo. I ja odczuwałem, że ja źle zrobiłem, męczyło mnie to, czułem no sumienie i Duch Święty poruszał moje sumienie. W momencie, kiedy człowiek grzech, grzeszy, Duch Święty ci napomina sam. Rozumiecie to? Wtedy tylko na kolana prosić Boga o wybaczenie. I wszystko będzie dobrze. Podziękować Mu za wszystko, za wszystko. Przeprosić Go, wiadomo, to jest, jak już będziecie mówili waszą modlitwę grzesznika. Ale Bogu też trzeba dziękować za wszystko, za każdą chwilę, za każdą sekundę, bo jak ja mówiłem, w jednej sekundzie się dzieje tyle rzeczy, że dla których On, które On dla nas robi, to jest aż niepowtarzalne, niemożliwe. I żebyśmy my żyli, funkcjonowali O, i podziękujmy Mu za to. A nie mu ubliżali, obrażali Go, obwiniali Go i jeszcze inne osoby. Tak samo ktoś tam zadał pytanie, że są dzieci Boże, jak już mówiłem, jest, są, jest potomstwo Boga i jest potomstwo szatana. I nie myślcie, że wy jesteście wszyscy dziećmi Bożymi. Dziećmi Bożymi, jak to jest napisane, ja nie pamiętam już w którymś liście, mają prawo ci, którzy Go przyjęli do swojego serca, do swojego życia. Ci są dziećmi Bożymi. Rozumiecie? Po nowonarodzeniu. Wtedy stajecie się prawowitymi dziećmi Bożymi. Pozdrawiam was, błogosławię was. Chwała Jezusowi. Pamiętajcie, zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Z Panem Bogiem. Pamiętajcie, tylko Jezus.